Witam wszystkich ponownie tutaj Radek i kontynuujemy grę Robin Hood Legenda Sherwood.
Jeśli to nie Robin Hood.
Tutaj zapomnieliśmy chyba go związać, więc lepiej wróćmy i go zwiążmy. Szybciej się chyba nie da. Okej. I teraz czeka nas chyba poważna rozmowa z jakimś starszym jegomościem. Więc chodźmy nimi tutaj. Okej. Ralph jest za tymi drzwiami. Robin i Marion muszą wejść razem. A może wejdzie... A, dobra, niech wejdzie sama Marion. I niech wejdzie mały John. O. Okej. Niech wejdą tylko oni dwaj.
Kto idzie? To wy, pani Marion? Co tu robicie i kim jest ten kawaler?
Robin z Locksley, znany jako Robin Hood. Do usług, mój panie.
Ty tutaj? Co za bezczelność! Wezwę strażę!
Błagam, milordzie, proszę zaczekać. Musimy podzielić się pewnymi smutnymi wieśćmi, a potem proszę zrobić z nami, co zechcecie.
Niech będzie. Słucham.
Cóż...
A więc książę Jan jest zdrajcą. Właściwie nawet się nie dziwię. Już dłuższą chwilę wątpię w jego uczciwość.
Milordzie, czy możemy liczyć na waszą pomoc?
Tak, ale książę Jan stanowi zbyt wielką potęgę, bym ważył się otwarcie stawić mu czoło. Potrzebny nam sojusznik. Widzę tylko jednego lorda, który miałby odwagę przeciwstawić mu się. Jest to Godwin.
Niestety, zaginął i zdaje się, że nikt nie może powiedzieć, co się z nim stało.
Tak, słyszałem już o tym. Wygląda na to, że książę odebrał mu ziemię i przekazał je Gajowi z Gisburn. Zdaje się, że Godwin jest zamknięty w lochach swego własnego zamku.
Nie traćmy więc czasu. Muszę mu jakoś pomóc.
Tak, i gdy już Gisburn zostanie wyparty z Lincoln, będziemy mogli przeciwstawić się uzurpatorowi. Ale póki co nie ściągajmy na siebie uwagi szeryfa. Nie mogę kazać mym żołnierzom, by was wypuścili. Sami musicie stąd uciec.
O nas się nie obawiajcie. I dziękuję za pomoc.
Jeszcze jedno. Grupa ludzi szeryfa zostaje w tym zamku na noc. Zdaje się, że wykonują tajną misję przewozową. Nie dowiedziałem się niczego szczególnego, ale obawiam się, że chodzi o coś ważnego.
Rozumiem. Banita mógłby dowiedzieć się czegoś na ten temat, by wtargnąć nocą do waszej posiadłości i przejąć ten cenny przedmiot.
Tak to już jest z opryszkami. Powodzenia, dzieci! Uważajcie na siebie!
Okej, ten staruszek jest porządnym staruszkiem. Byłeś fajny bohater. Okej, przeczytajmy tą wiadomość, którą nam zostawił. Grupa żołnierzy szeryfa przybyła parę godzin temu. Nie wiem, co tu robią, ale zakwaterowali się w zachodniej wieży. Okej, widać pieniążki. Ciekawe, czy będziemy mogli ich zabić. Może nie ryzykujmy, chodźmy małym Johnem.
No, chodź, malutki.
Okej, weźmy te pieniądze. 1000. Możemy tu wejść? Oczywiście, że możemy. Dobra, muszę tam zobaczyć, co tam jest.
No, chodź, malutki.
Celowałem niżej.
Słodkich snów.
Jeszcze zobaczysz.
No, chodź, malutki.
Okej. Okej. Szybko zobaczmy, co tu jest. Jestem strasznie ciekawy. O, książka jakaś.
Nie rusza się.
No, chodź, malutki.
I to...
Okej, przeczytajmy liścik, co to jest, tak dokładnie. Księga Sądu Ostatecznego. Dzieło to powstało u Narska króla Wilhelma Zdobywcy. Zawiera ono spis posiadłości w Anglii, ich dochody oraz nazwiska ich panów. Pozwala ono królowi ustalić wysokość należnego podatku. Bez tej cennej pracy Janowi będzie niezwykle trudno uspokoić swą żądzę pieniądza. Jakoś w Robin Hoodzie mi lepiej idzie czytanie niż w Maxie Payne'ie. Okej, może nie przebiegnijmy, żeby go nie obudzić. Okej, mamy zdobycz, więc idziemy do Sherwood.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
A, tego już mi się nawet nie chce po to iść. Okej. Może zapiszmy grę? Tak, gdybyśmy kogoś zabili. I chodźmy. Przeczytałem tą wiadomość. Ciekawe kiedy. Chętnie bym się dowiedział, co to jest.
Zielone jabłuszko rośnie sobie
O Jezu.
Ważysz się ze mną walczyć?
Nie zabijaj go! Co za... Wczytaj. Okej, to był derp. Może małym Johnem lepiej chodźmy. Zrobimy tam rozrobę. Najpierw do łucznika.
Jest tam kto?
Bo może nam krzywdę zrobić.
No, chodź, malutki. Zdechniesz, czy co? Śpij spokojnie.
No, bierz tego łucznika.
Śpij spokojnie.
Okej. Szybko przejdźmy tutaj. Okej, to są jacyś ludzie, którzy czegoś od nas chcą. Koniczynka. Dzięki tobie możesz powrócić z derby, szlachetny Robinie. Zawsze będziesz mile widziany na naszych skromnych progach. Jestem pewna, że tak szlachetny czyn nagroda cię nie ominie. Dzięki ci, dzięki. Weźmy szybko koniczynę i spadajmy stąd. Póki jeszcze możemy. Tu jest Sherwood? Nie? Gdzie my mamy iść? Aha, tutaj, dobra. To może wszystkim rozkażmy iść tutaj. Mamy wszystkich? Mamy. Oczywiście trzeba wyjść. Misję zakończoną sukcesem. Ralph oferuje młodemu banicie swoje wsparcie. Nie może jeszcze działać tak otwarcie, jakby chciał, ale dzięki niemu Robin zna los, jaki czeka Sir Godwina. Musimy tylko go uwolnić. Okej, oczywiście postaramy się go uwolnić. Robin Hood, Robin Hood mówisz? Ale czym jest ten Robin Hood? To jakiś zwierz? A to bandyta, rozumiem. Dlaczego w ogóle zawracasz mi głowę? Tak, w Leicester. Tak, szeryfie, wiem, że księga sądu ostatecznego jest w Leicester, co? Co znaczy była? Ach. I do Lincoln. Trzeba uwolnić Sir Godwina. Ojciec chrzestny uwięziony. Guy z Gisborne przetrzymuje Godwina w lochach Lincoln. Musimy uwolnić ojca chrzestnego Robina i pomóc mu odzyskać ziemię. Na początku nie wiedziałem, co tutaj pisze, mówiąc szczerze. Okej, może zanim wyruszymy, to sobie uleczmy naszych ludzi i rozstawmy niektórych w obowiązki. Kto tu ma...
Okej, to ty idź po sakiewki rób. Kto tu ma leki? Kto tu leczy? Ten przecież. Okej, uleczmy Robina.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Teraz małego Johna.
To tylko zadrapanie.
Will, jesteś jakoś... Nie. Okej, Will. A ty? Też nie, no to już możemy iść. O! Okej, a ty co tutaj robisz?
Słyszałem.
Okej. No i wyruszamy. Idziemy. Tak. Robin ponownie zawitał do Lincoln. Teraz miejsce to jest w rękach żołdaków Gisborna, prawej ręki księcia Jana. Na ironię prawowity pan jest przetrzymywany w swoim własnym lochu. Musimy uwolnić Godwina i jego ludzi, jak również wyrzucić Gisborna z zamku. Okej, może na razie idźmy z samym Robinem, który teraz ma miecz i teraz nic nie stanie. Okej, nic nie stanie nam na drodze.
Broń się.
Oberwiesz! Stać! Jeszcze ci pokażę, zobacz!
Okej, teraz już możemy zabijać.
Obrona to twoja mocna strona.
I bardzo dobrze. No, co ty będziesz tak?
Dopadnę cię! A masz!
No, a ta walka idzie.
Nie dostaniesz mnie.
Okej. No i teraz on nam chyba da koniczynkę? Ma pan wiele odwagi pomagać nam, biednym chłopom, panie. Tak, dostaliśmy koniczynkę. I oto w ten sposób mamy 6 koniczyn. Ty, mam tutaj dla ciebie prezent w postaci ziela. Ty weź sobie... Nie, nie możesz. Jabłka też nie możesz. No proszę. Okej, może chodźmy do tego żebraka i wykorzystajmy jego limit podpowiedzi.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Okej, to jest już niedaleko. Następna.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Tutaj nawet jest. Bardzo dobrze.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Okej, trochę dalej.
Weź tych kilka miedziaków.
Coś jeszcze, mój panie?
No oczywiście, że jeszcze.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Coś jeszcze, mój panie?
No pewnie.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Coś jeszcze, mój panie?
Nie mów, że jeszcze.
Weź tych kilka miedziaków.
Ostatnia rada.
Okej, ostatnia rada znajduje się tutaj.
Dużo chciał za nią, chyba 500, 600. Jeśli Sir Godwin został uwięziony, może być tylko w jednym miejscu. Okej, 500, 600 złota chciał za radę. To jest dość sporo, więc mam nadzieję, że będzie warta coś. Kogo my tu mamy? Łuczników.
Co? Widziałem cię!
Broń się.
Bandyto! Jeszcze ci pokażę, to żegnaj!
Wezmę wdowy po tobie.
Okej, szybko, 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 Robin.
Broń się.
Okej.
Żegnaj!
I sprawdźmy wiadomość za 500, 600 sztuk złota. Aha, to było tak wartościowe. Może to było to. Okej, nic tutaj tak naprawdę nie było warte tych 500, 600 sztuk złota. Okej, weźmy swoją drużynę. I zaatakujmy ich. Jak jeden mąż.
Jesteś ty?
Broń się.
Widziałem cię!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Oj.
Dzielnie walczyłeś.
Myślisz, że mnie skrzywdzisz, skrzacie?
Broń się.
Okej, teraz goń tego.
A masz! Oberwiesz!
Okej.
Wybacz, mały.
Okej, no to dobijmy go. Ty go ulecz. O, dogoniłeś go.
To tylko zadrapanie.
Zdechniesz, czy co?
Okej.
Zwycięstwo!
Więc wydaje mi się, że tu będziemy kończyć nasz odcinek. Więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć, na razie, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym. Na razie. Coś długo się żegnam.